Cześć kochani, witam Was w kolejnym stroju dnia, kolejnym upalnym stroju dnia. Yy, u nas wciąż słonecznie, wciąż yy, upalnie. Yy, I trochę z innego miejsca Was witam, jestem tyłem do okna, mam nadzieję, że światło nie będzie złe, bo po prostu jak nagrywałam w poprzednim miejscu, to źle mi dół pokazywał, mi się to nie podobało, za mało pokazywało, za krótko, więc się przemieściłam. Yy, także to, także jedziemy. Słuchajcie, makijażu to mam tylko zrobione oczy i usta. Na twarzy nie mam dosłownie nic, bo po prostu chcę się opalić. Na w makijażu raczej mi to nie wyjdzie. Yy, także i do tego jeszcze będę miała swoje okularki od, od Gucci'ego. Pokażę Wam, póki jestem tutaj na dole, póki mnie możecie lepiej widzieć. Okularki się prezentują tak na głowie. Bardzo uwielbiam nosić właśnie jak, jak mam na oczach i później podnoszę, uwielbiam tak robić, wtedy tak fajnie mam te włosy odgarnięte do tyłu, mi się to mega podoba. Także na razie tutaj zdejmę, póki jestem w domu. W biżuterii mam tylko zaręczynowiec i gumkę w razie czego do włosów, <laughs> jeżeli można ją pociągnąć pod biżuterię, bo po prostu jest naprawdę tak gorąco, że mi się nie chce zakładać na siebie cokolwiek jeszcze. Nakładam jak najmniej to możliwe. Bluzeczkę mam taką w kwiatki, bardzo, bardzo letnią, bardzo wiosenną, na naramkach. Z tyłu to jest bokserka, że jest bardzo fajna, dół ma zakończony falbankami, zaraz zobaczycie. Na dole mam spodenki czarne, krótkie, które widzieliście już w moim ostatnim albo przedostatnim outficie. Spodenki wyglądają tak. I na nóżkach mam buciki. Tamte przestałam męczyć i mam też z kokardką, też z Primarka czarne. Bo się, słuchajcie, wycwaniłam i stwierdziłam, no dobra, do czarnego przecież zawsze słońce ciągnie, więc może się szybciej <laughs> opalę, jak będę miała czarne buty i czarne spodenki, bo no niestety moje opalanie nóg nie idzie zbyt szybko, twarz, ręce, wszystko mi się opala, ale nogi tak no, niekoniecznie, muszę się trochę namęczyć, żeby się opaliły. Także dobra, kochani, mm, torebkę. Torebkę mam z Allegro, już ją też y, widzieliście. Ona już ma kupę czasu, jeszcze ją kupiłam, jak w Polsce mieszkałam. Właśnie przez Allegro, ładna z kokardeczką, przez ramię. O. I tak to się, kochani, yy, prezentuje. Mam nadzieję, że mój strój Wam się spodobał. Dajcie znać, co o nim sądzicie. Dajcie znać, czy pogoda się u Was poprawiła. I co? I do zobaczenia do następnego. Pa!